Witajcie, dziś jestem na evencie Overwatch. Zapraszam, tylko uważajcie na schody, żeby się nie przewrócić. O, zabiłem kogoś. <laughs> Maciek, podobała ci się gra?
Tak, gra była świetna.
Dziękuję za rozmowę. Biorę właśnie udział w rozgrywce online. Zadaniem mojej drużyny jest pchnięcie tego wozu na jakiś inny punkt na mapie, a przeciwna drużyna będzie go broniła. Znaczy będzie nas zabijała, żebyśmy nie mogli pchać samochodu. Ja jestem krasnoludem, bo ma podobny wzrost do mnie. I potrafię stawiać, o takie wieżyczki potrafię stawiać. Dobra. A, już biją moją wieżyczkę. Nie, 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 chyba zdążę. Tak, wieżyczka rozbudowana, bardzo dobrze. I zobaczcie, jak wieżyczka kosi, to jest coś pięknego. A jak będą ją bić, ktoś ją atakuje, to nagle robię Q i ona jest rozbudowana, bo miałem akurat super moc. I teraz szarża, o, szarża, śpi. Dwóch zabiłem jednym strzałem. Nie, to wieżyczka jednego zabiła, drugiego zabiłem ja. No ale prawie się podjarałem, że to ja jednym strzałem. Oj, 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 ktoś we mnie strzelił. Nogi, chowam się. Aj! Ale by padł. Dobra, zaraz będę mógł rozbudować, w sensie będę miał tak Q znowu. Nie, szybko! Jest! W ostatnim momencie, bo już miała 9 HP. Coś pięknego teraz. Wow, troszeczkę dostałem granatem. Wow! Troszeczkę mi... Ojej, tu jest! Śpi! Seria 10 zabójstw! Wow! Obym tylko nie zginął. O, wieżyczkę mi ubili. Co leci? Da, dopchnijmy do końca, dopchnijmy do końca, obym nie zginął. Jest dopchana! Jejku, ale miałem fajną serię w tej rozgrywce. 10 zabójstw. No teraz zginąłem, ale to jest okej. Ciekawe, czy dostanę, to ja będę miał zagranie meczu. Pewnie nie, ale by było fajnie, jakbym miał. Tak, Rotanimo Tech, to jestem ja. Najlepsze zagranie meczu. Jako Torbjorn. Proszę bardzo, obejrzyjmy to. Tutaj, o, bang, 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 o, bang. No nie, nie aż takie o, tu jeszcze kogoś wieżyczka mi zabiła. Takie tam zagranie meczu. No ale jest zagranie meczu. 14 likwidacji. Pochwalę sam siebie. Pochwalcie mnie, hej, inni gracze, pochwalcie mnie. A teraz ruszam sprawdzać bronię nie z Overwatcha, ale bronię, które zrobiła mi Szapi, która była też na evencie Overwatch. Może być bardzo niebezpiecznie.
Oto i spluwa. Tym pilocikiem możesz sobie obniżać.
Wiem.
Tą broń wykonała dla mnie Szapi. Szapi, najlepsza polska cosplayerka. To jest tylko jeden element całego kostiumu, który jest bardzo duży i bardzo fajny. Masz dobrą ostrość?
Nie wiem. No chyba tak.
Masz te kropeczki na mnie?
Wszędzie są.
Druga próba.
To jest zdecydowanie fajniejsze.
Ale też wypadają. O, zobacz, tutaj powypadało.
Udało się czy nie bardzo?
Co? Nie, trzeba po prostu tył zalepić.
Udało się.
Żeby odrzutu nie było.
A tak to w tył leciał.
Tak, tak. I też kurcze miały być... Nie wiem, no zobaczę zaraz na nagraniu.
A to już nie nadające się, tak?
Nie, to już jest puste. No dobra, ale chyba tych będę używał.
Ja
Tylko że one ledwo to do domu dolatywały.
to bliżej się przysunąć trochę.
No niby tak.
I to samo będzie. Nie odsuwać się do tyłu.
Trzeba po prostu zalepić tył porządnie, przykleić jakąś blachę i wtedy będzie git. I tamte będą dobre, i te będą dobre. No dobrze, no.
To co powiesz?
No trzeba ulepszyć, zmodyfikować broń.